Dzisiaj kolejna sesja oddechowa. Będzie totalnie rozluźniająco, będzie troszeczkę oddechu, ale też pomyślałam, że dodam takie neurorozluźniające ćwiczenia. Kiedyś ich robiłam więcej na Instagramie, ale pomyślałam, że teraz do mnie tutaj. No dobra, to usiądź wygodnie. Hmm, no i zacznij oddychać. Możesz zamknąć oczy, jeśli masz taką przestrzeń. Dzisiaj będzie bardzo rozluźniająco, bardzo przyjemnie. Oddychaj powoli, spokojnie. Zauważ, jaki jest Twój wdech, jaki długi i jaki długi jest wydech. I poproszę Cię teraz, żebyś wydłużyła, wydłużył swój wydech o dwie, trzy sekundy, tak żeby to było naturalnie dla Ciebie. I wydłużaj wydech. Wdech i wydech dwie, trzy sekundy dłuższy. Poproszę Cię teraz, żebyś na kolejnym wdechu zacisnęła, zacisnął tak oczy mocno, powieki. Weź spokojny wydech i z wdechem zaciśnij mocno oczy, zatrzymaj powietrze i z, z wydechem rozluźnij. I teraz na kolejnym wdechu zaciśniesz szczękę, zrób spokojny wydech. Wdech, zaciśnij szczękę mocno, przytrzymaj i na wydechu rozluźnij. Możesz pomachać o, szczęką na boki, uśmiechnąć się, ziewnąć. Oddychaj. I teraz kolejnym, z kolejnym wdechem uniesiemy ramiona do góry. Zrób spokojny wydech. I z wdechem unieś ramiona do góry, przytrzymaj i z wydechem odpuść. Hmm? Cześć, cześć. I teraz z kolejnym wdechem zaciśniemy brzuch. Zrób spokojny wydech.
I z wdechem zaciśnij brzuch, przytrzymaj. I z wydechem odpuść. I na kolejnym wdechu poproszę Cię o zaciśnięcie pięści. Jeśli masz też, um, nie masz butów albo masz swobodnie, możesz zacisnąć palce stóp, to też poproszę Cię, żebyś zacisnęła, zacisnął i pięści, i, um, i, i dłonie. Zrób spokojny wydech. I z wdechem zaciśnij mięś, zaciśnij dłonie i, e, i stopy, przytrzymaj. I z wydechem odpuść. Hmm? Zobacz, jak się teraz czuje Twoje ciało. Oddychaj. Jeśli byś chciała, chciał taką dłuższą relaksację progresywną, to taki filmik nagrałam, um, jako chyba relaksacja progresywna, <laughs> więc będzie łatwo znaleźć. I teraz zrobimy sobie szybkie wzdychanie, czyli zrobisz wdech, jeszcze jeden i wydech. I razem ze mną wdech, drugi i wydech. I jeszcze raz wdech, drugi, wydech. Takie wydechy możesz robić z dźwiękiem albo po prostu tak jak, jak w tym momencie jest dla Ciebie to najprzyjemniejsze. Jeśli chcesz kontynuować takie wzdychanie, to możesz jeszcze sobie zrobić dwa takie westchnięcia z długim wydechem. I kolejnie przejdziemy do ćwiczenia salamandry, takiej półsalamandry. Ono jest bardzo proste. Poproszę Cię najpierw, żebyś lewe ucho przysunęła do lewego barku, a oczy niech spojrzą na sufit, tak mniej więcej na skos. Przytrzymaj, tak? Ja tutaj odliczam trzydzieści sekund. Możesz mrugać w trakcie tego ćwiczenia. Patrz się w jeden punkt, gdzieś właśnie tak na bok, w górę na sufit. Może się okazać, że będziesz chciała, chciał ziewnąć, westchnąć, przełknąć ślinę. Zrób to wtedy. Oddychaj. Zauważaj, co się dzieje w Twojej szyi, co się dzieje z Twoim ciałem, z Twoimi myślami. Zamknij teraz oczy. Powróć do pionu. Otwórz oczy, pomrugaj nimi. Możesz się rozluźnić, popatrzeć na boki, jak Twoja szyja się ma.
I to samo na drugą stronę, czyli prawe ucho do prawego barku i oczy patrzą na sufit. I tak samo odliczam trzydzieści sekund. Hmm. Można tutaj przedłużyć sobie do minuty na przykład. Tak, tutaj Mateusz się pyta, czy można stosować środki odurzające. Ja nie polecam do żadnej techniki. I oddychamy. Patrz się na sufit. Oddychaj, możesz mrugać. Uśmiechnij się do siebie. Zamknij oczy. Powróć do pionu głową. Pomrugaj chwilę. Poruszaj szyją. Popatrz na boki. I na samym końcu rozruszamy trochę przeponę. I jeśli nie wiesz, jak do końca oddychać przeponą, to taki filmik też nagrałam. I jeśli nie wiesz, to chciałabym, żebyś sobie opukiwała, opukiwał tutaj punkty przy obojczykach. Kiedy będziemy robić, kiedy będziemy oddychać, to też bardzo fajnie uspokoi. A jeśli wiesz, jak oddychać przeponą, to połóż ręce na dolnych żebrach i z wydechem będziemy robić takie f przez zamknięte usta, to jakby przez słomkę wy, wypuszczać powietrze. I weź spokojny wdech. I z wydechem poczuj, jak żebra się zbliżają do siebie. Jeśli to jest dla Ciebie coś nowego, to opukujemy tutaj e, miejsca przy obojczykach. No. I jeszcze raz spokojny wdech nosem i z wydechem długie f. Zobacz, jak się teraz czujesz. Minęło jakieś, no powiedzmy osiem minut takiego ćwiczenia oddechowego. Mam nadzieję, że jest w Tobie więcej spokoju teraz. Ja oczywiście zapraszam do tego, żeby oglądać więcej moich treści. Nie wiem, czy teraz się to wyświetli, czy za chwilę. I co?
No i zapraszam Cię w przyszły czwartek na, na oddech. Chociaż nie, w czwartek nie, bo mam kolejny tatuaż, <laughs> więc w piątek pewnie, <laughs> albo może w środę. Tak czy siak będzie w przyszłym tygodniu, w środę albo w piątek. Zapraszam oraz na moje media społecznościowe, na trenerkę relaksu. <laughs> Siemka.